A teraz zobaczymy kolejną ciekawostkę z silnikiem Perkins. Mamy podgrzewanie bloku silnika. Tu jest grzałeczka. Z jednej strony króciec wchodzi tutaj, jest nisko, a z drugiej strony powinien wchodzić tutaj, do góry, na miejsce tego czujnika. On jest zaślepiony, ale to może nie jest najgorsze, bo to może tak sobie być. Najgorsze jest to, że druga część z grzałki jest podłączona do chłodnicy. I mamy grzanie agregatu razem z chłodnicą. Pierwszy raz coś takiego widzę, żeby w taki sposób to było zrobione, bo zazwyczaj podgrzewamy tylko blok silnika. Tutaj w tym miejscu mamy zrobione wyjście. Chłodna woda opada sobie na dół. Powinna być podłączona do podgrzewacza, najlepiej z tej strony, a ciepła woda podgrzana, tu jest króciec odejściowy, powinna być wpięta do góry i leci sobie grawitacyjnie do góry. Ale nie wpływa to na jakość agregatu, tylko w zasadzie na to, ile będziemy płacić za energię elektryczną, jeżeli silnik jest cały czas podgrzewany. Chłodnica w tym wypadku robi nam za ogrzewanie, za podgrzewanie, za grzejnik.